Święto Kultury Powiatu Wejherowskiego trwało przez cały miniony weekend. W piątek wieczorem odbyło się pierwsze spotkanie w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej.
Wszystkie drogi prowadzą do muzeum. Trzykrotnie spotkaliśmy się z publicznością, w piątek, w sobotę i w niedzielę. I każde spotkanie było inne. W piątek promowaliśmy komiks, obchodziliśmy swoje czterdziestopięciolecie, wysłuchaliśmy pięknego koncertu pieśni polskiej.
Koncert pod tytułem Pejzaż Ziemi Polskiej w wykonaniu Karoliny Kuklińskiej oraz akompaniującej przy fortepianie Galinie Markowskiej rozpoczął piątkowe spotkanie. Dalsza część wieczoru to promocja komiksu o Wejherowskim Muzeum. Komiks powstał na kanwie scenariusza Piotra Szmanta oraz rysunków Tomasza Mering.
Na kilku kartkach było trzeba przedstawić rzeczy, które były związane z remontem, z dyrektorami, z wystawami, z unowocześnianiem bazy. To była trudna sytuacja z uwagi na to, że było trzeba się przekopać przez ileś dokumentów. Też nie wiem do końca, na ile to się udało.
Myślę, że tutaj największą pracą było dla mnie opracowanie dokumentacji fotograficznej, którą otrzymałem z muzeum, czyli te wszystkie postaci, które mają być w komiksie, wnętrza, tak, bo sam budynek. No a już potem, jak już było to opracowane, to już było w miarę łatwo to narysować, z tym, że trzeba było najpierw te plansze zakomponować odpowiednio, żeby tą treść i ten tekst umieścić tak, żeby to była z tego po prostu narracja komiksowa.
W sobotę muzeum stało się miejscem rozstrzygnięcia konkursu prozatorskiego imieniem Romana Drzeżdżona oraz promocji felietonów Jerzego Hoppe. W niedzielę zaś odbyło się tutaj trzecie jesienne spotkanie Ludzi Pióra i koncert Agnieszki Kostenckiej oraz Andrzeja Marczyńskiego promujących swoją płytę pod tytułem Historie zasłyszane. Jednak nie tylko w muzeum przygotowano atrakcje w ramach Dni Kultury Powiatu Wejherowskiego. W sobotę w Zespole Szkół imieniem Unii Europejskiej w Choczewie odbył się Festiwal Dobrego Smaku. Goście oglądali pokazy taneczne podopiecznych Jacka i Joanny Bernaśkiewicz. Przed publicznością zaprezentowali się tancerze z różnych grup wiekowych. Nie zabrakło pokazu karwingu, czyli rzeźbienia w owocach i warzywach. Swoje dzieła pokazali mistrzowie Europy Grzegorz Gniech i Paweł Sztenderski. Panie z kół gospodyń wiejskich z różnorakich miejscowości na terenie powiatu zadbały o strawę kulinarną przybyłych gości. Każdy mógł spróbować licznych wypieków zarówno rybnych, warzywnych, mięsnych, a także przygotowanych słodkości. W Nadolu zorganizowano festyn pod hasłem Kiszenie w skansenie, natomiast w niedzielę w dziewięciu kościołach powiatu odbyła się msza święta z udziałem koncertów pieśni maryjnych w wykonaniu licznych chórów.